Jesteś we wczesnej ciąży i nagle się okazało, że cierpisz na zaparcia? To nie przypadek, to wina hormonów. Na początku ciąży rośnie gwałtownie poziom progesteronu i to właśnie on jest odpowiedzialny za te nietypowe objawy. Ja nazywam się Weronika, jestem technikiem farmaceutycznym i na tym kanale pomagam młodym rodzicom, również tym przyszłym, zadbać o zdrowie swoje i malucha. Progesteron rozluźnia mięśnie gładkie, w tym mięśnie jelit. Gdy jelita zwalniają, treść jelitowa przesuwa się wolniej i stąd właśnie zaparcia. Dodatkowo bardzo często zmienia się Twoja dieta, bo zaczynasz nagle jeść inaczej, zdrowiej, ale jednak na początku organizm musi się przyzwyczaić. Spada Twoja aktywność fizyczna oraz zaczynasz przyjmować suplementy ciążowe, które w większości zawierają żelazo, które bardzo sprzyja zaparciom. Ale spokojnie, są sposoby, aby sobie pomóc. Więcej wody, więcej błonnika, także zmieniasz pieczywo z białego na pełnoziarniste. Jeżeli lekarz się zgadza, to oczywiście ruch oraz warto zbadać poziom żelaza, żeby zobaczyć, czy potrzebujesz suplementu z żelazem. Chcesz wiedzieć, co można stosować w ciąży na zaparcia? Napisz w komentarzu, bardzo chętnie nakręcę o tym osobny film. Jeśli nadal kompletujesz wyprawkę, zapraszam Cię na tą drugą platformę. Tam w przypiętym poście dostaniesz ode mnie checklistę wyprawki aptecznej. Oczywiście zachęcam do subskrypcji i zostawienia serduszka. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu.